Niciarz Adela. Miejsce pierwsze Owczarek Filip. Niciarz Adela, prosimy na podium.
Dobrze, i za plecy, za plecy, za plecy. Dobrze. Nie daj łapać. Ręce na brzuch, Masza. Na brzuch, dobrze. Do góry. Dobrze. Nie! Wstawaj do góry.
Niciarz Adela, prosimy na podium.
Powoli. Przechodź gardę. Dobrze, dobrze. Dobrze, wstań do góry.
Owczarek Filip.
I przerzuć nogi, przerzuć nogi, Masza, przerzuć nogi na bok. Masza, przerzuć nogi. Dobrze. Ale mocno przerzuć. Dobrze. I trzymaj, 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 trzymaj. Masza, trzymaj. Trzymaj, Masza. Dobrze. Nie śpiesz, nie śpiesz. Teraz na Dosia. Powoli na Dosia. Dobrze, dobrze. Wepnij nogi, wepnij nogi. Dobrze. Nie śpiesz się, daj się zmęczyć. Nic nie rób. Trzymaj. Trzymaj. Dobrze. Trzymaj. Nic nie rób.
Niciarz Adela, prosimy na podium.
Przepuść ją, idź za plecy. Przepuść ją, idź za plecy. Masza, ręka pod ręką. Puść nie ma, puść nie... Dobra.
Lorek.